Boisz się native speakera? Nie wiesz, czy dasz sobie radę na zajęciach z native speakerem? Posłuchaj. Po pierwsze, native speaker, który uczy języka angielskiego, to nauczyciel, czyli osoba, która jest wyrozumiała, która jest po szkołach, po jakichś kursach, treningach i po różnych certyfikatach, które nauczyły tą osobę być, bycia cierpliwym, bycia wyrozumiałym i tłumaczenia języka angielskiego w taki sposób, aby osoba, której pierwszej, pierwszym językiem nie jest angielski, zrozumiała, co ma na myśli. Po drugie, native speaker jest takim samym człowiekiem jak ty. To nie jest jakiś kosmita, nie jest jakieś zwierzę, które wyjdzie z ekranu i cię zje. To jest po prostu człowiek, który chce Ciebie nauczyć mówić po angielsku. I trzy, zapewniam Cię, że jeżeli jesteś na poziomie około A dwa i jeżeli naprawdę już coś rozumiesz i potrafisz piąte przez dziesiąte, ale potrafisz się porozumieć, mimo że to nie jest poprawne, to jesteś w stanie porozumieć się z native speakerem na lekcji. Tutaj nie chodzi żeby, o to, żeby Twój angielski był perfekcyjny. Tutaj nie chodzi o to, że teraz masz nie robić błędów. Po to się zapisujesz na lekcję, aby te błędy robić i je poprawić. Więc naprawdę, zapisując się na lekcję, nie musisz mówić płynnie ani biegle. Jeżeli Twój poziom to poziom A dwa lub wyżej, jeżeli chcesz przycisnąć z angielskim w listopadzie, to dołącz do nas, do naszego kursu Bootcamp, intensywnego kursu angielskiej konwersacji z native speakerem. W tym kursie otrzymujesz szesnaście zajęć jeden na jeden z native speakerem w ciągu jednego miesiąca, czterech tygodni, więc możesz naprawdę tutaj ostro przypracować, popracować nad swoim językiem. Zaczynamy kurs już trzeciego listopada, także nie zwlekaj, zapisz się już teraz.